Cześć, nazywam się Andrzej Końko i to jest podcast o dawnym, a jednocześnie wiecznie młodym mieście. Mieście, które czaruje, inspiruje i zachwyca. Zapraszam Państwa do Lwowa. Dzień dobry Państwu, witam w kolejnym odcinku naszego projektu Lwów dzisiaj Kuriera Galicyjskiego, przy mikrofonie Andrzej Końko. I dziś mamy wyjątkowego gościa, człowieka, dla którego Lwów nie jest tylko miastem na mapie, ale wręcz sprawą osobistą. Pochodzi z Olsztyna, ale swoje miejsce na ziemi odnalazł właśnie tutaj, tak przynajmniej mówi, pośród lwowskich kamienic i brukowanych ulic. Jak sam pisze, wojna. Nie wiem, kim jest człowiek, który strach stawia wyżej niż przedmiot miłości. Mateuszu, witam cię serdecznie. Jak sam piszesz, twoja historia z Lwowem to historia miłości, miłości do życia przede wszystkim, która zrodziła się z pytań o tożsamość. Proszę na początku naszej rozmowy, abyś się przedstawił i powiedział, jak to się stało, że Lwów stał się dla ciebie tak ważny.
Cóż, no ja jestem przede wszystkim tak bym siebie określił, jeżeli taką konwencję rozmowy przyjmujemy. Jestem prozaikiem i publicystą. W kwestii publicystyki zajmuję się stosunkami polsko-ukraińskimi. Tak mnie zastało życie i w tej sferze, powiedzmy, i w tej stronie też, i z racji pochodzenia mojej rodziny, i z racji wszystkiego, co za tym nastąpiło, tym się zajmuję publicystycznie. Natomiast jeżeli chodzi o prozę, jestem autorem wydanej w 24 roku książki Georgia. To jest powieść, która wygrała w konkursie Nowy Dokument Tekstowy Instytutu Literatury Świętej Pamięci już obecnie, którą można nabyć, no, nie na terytorium Ukrainy rzecz jasna, natomiast w księgarniach na terytorium Polski. Więc tak, jestem prozaikiem, publicystą i lwowiakiem z odzysku, jeśli można to tak nazwać. To jest długa historia, ponieważ myślę, że żeby w ogóle odpowiedzieć na to pytanie, to warto by zacząć od krótkiego opisu miejsca, z którego pochodzę, w którym się urodziłem. Znaczy, ja pochodzę z Warmii i Mazur. Ja się urodziłem na terytorium, które do 1945 roku było terytorium niemieckim. Jest taki zespół w Olsztynie, który śpiewa Olsztyn kocham moją małą Amerykę. I pomijając walory estetyczne, bądź ich brak, nie będę tego tutaj osądzał, faktycznie coś w tym porównaniu jest. Dlatego, że Ameryka też słynie z tego, że, prawda, Amerykanin jest jeszcze kimś. To znaczy ma pewnego rodzaju backup kulturowy, który go tam sprowadził. I myślę, że podobnie można mówić o mieszkańcach ziem odzyskanych. Mimo że minęło wiele czasu, to sądzę, że Warmia i Mazury i sam Olsztyn jest też takim miejscem. Jest też takim miejscem, ponieważ mieszkają tam ludzie, którzy są potomkami albo potomkami przesiedleńców, albo są potomkami ludzi, których przesiedlono z centralnej Polski. Albo znowuż są także potomkowie Ukraińców wysiedlonych podczas akcji Wisła. Tak więc Ten klimat, ja nawet pamiętam taką sytuację, miałem wtedy 18 lat, byliśmy na imprezie w stanie trzeźwości dość dyskusyjnym i zadałem pytanie moim kolegom pod wpływem jakiegoś natchnienia, mówię, słuchajcie, kto z was ma korzenie kresowe? Czy w ogóle ktoś się tym interesował? Na moje oko 70% rąk widziałem w górze. To znaczy, że faktycznie gdzieś tam to wszystko płynie podskórnie i złapało mnie to w pewnej chwili. Znaczy ja poznałem na festiwalu filmowym parę Ukraińców i ja, będąc też na takiej fali poszukiwań śladów przodków i też mojej własnej tożsamości, jak się dowiedziałem, że są ze Lwowa, no to powiedziałem, no wreszcie, wreszcie coś się dzieje w tej kwestii. I po raz pierwszy odbyłem samodzielną podróż za granicę. To był rok 17 styczeń, do Lwowa właśnie. I tak myślę w tym pociągu, czy ja sobie czegoś aby nie nakręcam, nie wyobrażam sobie zbyt wiele na temat tego miejsca, do którego jadę, bo może być tak, ja oczywiście naładowałem się całym tym bagażem kulturowym, to znaczy wielką pasją gdzieś tam zanurzyłem się w Szczepku i Tońku, we Władzie Majewskiej, w Marianie Hemarze, w całej tej osoce, w całej tej otoczce, nawet nie otoczce, bo to może złe słowo, w tym jądrze polskiego Lwowa, który gdzieś tam został przeniesiony jak ta Atlantyda w tych różnych pieśniach, piosenkach, w całej twórczości emigranckiej, do której też mam wybitnie intymny stosunek. I po przybyciu do Lwowa właściwie ruszyła cała lawina moich powiązań i ze Lwowem, który z jednej strony postrzegałem przez pryzmat naturalnie polskiej kultury jako potomek wysiedleńców, ale także w sposób nieunikniony należało po prostu ujrzeć rzeczywistość, która, oczywiście nie mówię tego z żalem, <laughs> broń Boże, tylko z realizmem, to znaczy Lwów jako miasto ukraińskie i całe to twórcze napięcie między tymi dwoma dziedzictwami, tak bym to nazwał. To znaczy Lwów przedwojenny, Lwów, który został urwany w pewnej chwili, jak to któryś z autorów nazwał to taką transplantacją, to znaczy, który został przeszczepiony i rozszczepiony po całym świecie tak naprawdę, bo to nie tylko ziemie odzyskane naturalnie, to jest Londyn, to jest Argentyna, no rozrzuciło lwowiaków po świecie. I Lwów ukraiński, który, co się okazało, przejął całkiem sporą część kultury miejskiej polskiego Lwowa. Wiele motywów, oczywiście bywa tak, że one są odgrzewane, bywa tak, że nie są to do końca, powiedzmy, że jest to pewna rewizja tego, co było, natomiast no, nie da się uciec od pewnego dziedzictwa, chociażby tutaj kwestia kultury tych ludzi, których nazywamy baciarami, tak? Jest baciar jako postać przedwojennego Lwowa i jest baciar jako motyw, który przejął Lwów ukraiński, prawda? Tak więc tak się to wszystko zaczęło i od tamtego czasu A w każdym miejscu na świecie, gdzie byłem, ponieważ postanowiłem dać sobie czas troszeczkę na poszukiwanie siebie, zawsze z tyłu głowy był Lwów. Nie było od tego ucieczki. To po prostu szło to za mną w każde miejsce, w którym tylko się pojawiłem.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Tu odbyłeś studia i wyjechałeś znów, byłeś w różnych miejscach, teraz wracasz z Gruzji i wracasz do Lwowa, jakby jak do domu.
No, oczywiście, no. <laughs> Jest wspaniały film, który krąży na YouTubie, to jest film autorstwa Jerzego Janickiego, Tońko, czyli legenda o ostatnim baciarze. I tam jest taki moment, kiedy pan Fogelfanger, czyli Tońko tytułowy, mówi, no jak tu opowiedzieć Lwów komuś? Mówi, no proszę sobie wyobrazić, miejsce, w którym człowiek się po raz pierwszy zakochał. Miejsce, w którym człowiek przeżył swoje pierwsze uczucia. Miejsce, w którym to wszystko się zaczynało dopiero. I w moim przypadku, chociaż nie urodziłem się we Lwowie, to jednak początek mojej przygody z Lwowem, on przypadł na ten okres. Ja miałem 18-19 lat i byłem młodym chłopakiem. 10 lat młodszym niż teraz, ale nadal. Byłem po prostu młody i to wszystko buzowało, tak jak to buzuje po prostu w młodym człowieku, więc sądzę, że nie kłamię, nazywając to miejsce domem po prostu. Gruzja była miejscem, do którego trafiłem no, z różnych przyczyn. Pracowałem tam jako barman w jednym z barów gruzińskich. Natomiast była to podróż, której brakowało, no właśnie była to podróż, tak? Było to gdzieś tam wyjście poza coś, tak? To znaczy nie był to żaden powrót do domu czy odnalezienie się w Gruzji, ponieważ zawsze z tyłu głowy, na tyle emocjonalnie, na tyle intensywnie Lwów we mnie wrósł, że nie potrafię inaczej po prostu. Nie potrafiłem odnaleźć tam jakiegoś przyczółku, który by mi powiedział, to zapomnij o Lwowie, był piękny epizod, teraz żyjesz tutaj. No, wierzę, że człowiek powinien być wierny jakimś swoim, zabrzmi to patetycznie, ale no chyba tak to trzeba nazwać, najczystszym uczuciom. I chyba warto za nimi dążyć. No.
Dzisiejszy Lwów w podcaście Kuriera Galicyjskiego. Nasz program jest zatytułowany Lwów dzisiaj. Czy jak zapoznałeś się z Lwowem z książek do przyjazdu tutaj i teraz jak odkrywasz Lwów, żyjesz tym Lwowem codziennie, czy bardzo się różni? Czy odczuwasz powiązania z tym Lwowem z przeszłości i co cię kręci najbardziej tu we Lwowie?
To jest niesamowite. To jest niesamowite, dlatego że Tam w jednym z filmów, to też był film Jerzego Janickiego, jeden z aktorów Teatru Polskiego, to zresztą był bodaj etniczny Rosjanin, powiedział coś takiego, że Lwów to jest miasto i miasto widmo. To znaczy, że gdzieś pod tą powłoką współczesności, no na każdym kroku istnieją ślady rzeczywistości, która została przeszczepiona, tak jak już sobie powiedzieliśmy. No człowiek idzie Lwowem, słyszy język ukraiński, rozmawia w nim nawet, widzi całe to osocze, też konfrontuje się z tym, jak to wygląda dzisiaj, czyli doświadcza wszystkich napięć związanych z wojną chociażby, która trwa na Ukrainie. Natomiast w pewnych miejscach tego miasta i w pewnych momentach życia takiego człowieka, czy wędrówki przez ten Lwów, nagle zjawiają się akcenty, które wywlekają to na światło dzienne, które poruszają tę sferę kulturową, którą człowiek gdzieś tam w sobie odnalazł, czy ugruntował poprzez, tak jak mówisz, poprzez książki, literaturę, muzykę i tak dalej. No to jest duch po prostu. Miasto widmo, tak jak aktor z teatru powiedział. To znaczy widmo w tym sensie, że jest to pewien duch. Jest to po prostu pewien duch, który w przypadku Lwowa, no nie można mówić o jednorodnym duchu, w przypadku tak wielokulturowego miasta i miasta po przeszczepie tożsamości. Jest to duch, który się składa z wielu różnych części, jest to duch, który się składa z wielu różnych doświadczeń i emocji o bardzo wysokim natężeniu. No takie, tak jak mówiłem, piosenki emigranckie, Włada Majewska, Miśko i Niuśko i cała czereda gwiazd, o których oczywiście nikt <laughs> dzisiaj nic nie wie. To jest jednak coś, co nie może się nie przebić, kiedy się dzisiaj idzie Lwowem. No, po prostu jest to niemożliwe. Ta wielość jest nie do pokonania.
Ktoś mi kiedyś powiedział w rozmowie o Lwowie, że Lwów był takim laboratorium nowości albo twórczości. I takim pozostaje. I z moich obserwacji to te różne procesy chemiczne, które cechują laboratorium, one się natężyły od początku wojny, kiedy jeszcze więcej ludzi z różnych stron tu przyjechało i tu odnalazło nowy swój dom i tworzy się całkiem nowa realność, nowa historia tego Lwowa na historii, która już jest, tej historii dawnego Lwowa. Czy też to odczuwasz i w czym to widzisz?
Ja mogę na to pytanie odpowiedzieć chyba w ten sposób, że ja przede wszystkim z mojej perspektywy, jak mi się to jawi, to znaczy jest fakt nadrzędny, to znaczy wojna. I ja kiedy słyszę, czy myślę o przemianach takich tożsamościowych, które się dzisiaj we Lwowie odbywają, ja myślę w pierwszej kolejności o tej powłoce, która jest najbardziej żywotna, którą widzimy dzisiaj na pierwszy rzut oka, czyli to, w jaki sposób gruntuje się ukraińska tożsamość na tej podbudowie wymuszonej poniekąd przez wojnę. Są momenty, w których ta tożsamość może mieć postać konfrontacyjną. Można mówić o wszystkim, co powiedzmy jest głosem ze strony ukraińskich mieszkańców miasta. Dla nich jest to głos o ich niezależności.
Prawda? Oczywiście zawsze to powtarzam w kwestii czy Bandery, czy Wołynia, że naród, który walczy o przetrwanie, niestety, to jest fakt obiektywny, bardzo rzadko, bardzo rzadko patrzy na ręce swoim bojownikom. I dlatego to wywołuje też pewne napięcie, pewien taki, można powiedzieć chyba zgrzyt między tą obecną twarzą Lwowa, a tą twarzą Lwowa, powiedzmy, bardziej wielokulturową. Prawda? No, nacjonalizm sam w sobie jest przecież przeciwieństwem wielokulturowości. Nacjonalizm jest narodowy. Jeden naród, jedno państwo. Prawda? Natomiast z drugiej strony to jest o tyle ciekawe i ten proces mnie najbardziej fascynuje, że przy całym wzmożeniu nastrojów nacjonalistycznych, oczywiście skierowanych w pierwszej kolejności i słusznie przeciwko Rosji, przy tym wszystkim cały czas uparcie tkwi, nawet no przede wszystkim w głowach Ukraińców we Lwowie, tkwi ten mit czy obraz Lwowa jako miejsca wielokulturowego. I wielu Ukraińców, z którymi się spotykam, są dumni z tego, że to jest miasto wielokulturowe, europejskie miasto, oczywiście niekoniecznie w tym takim kluczu zachodniej politycznej poprawności, natomiast w kluczu, no właśnie lwowskim, lokalnym. To znaczy tak, katedra ormiańska, cerkiew świętego Jura, Bazylika Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. I teraz, jestem o tym przekonany, że żeby ten Lwów naprawdę gdzieś tam móc go odczuć, trzeba się skonfrontować z jego wielowymiarowością. Z tymi ludźmi, którzy oczywiście i przyjechali tutaj i znajdują swój dom, którzy pochodzą też z bardzo różnych stron, i z ludźmi, których z tym miastem łączą pewne tradycje, powiedzmy, dziedziczne. Dziedziczne niekoniecznie w sensie linii genetycznej, ale dziedziczne w sensie kultury chociażby. No, nie ma Lwowa bez cerkwi świętego Jura, nie ma Lwowa bez katedry Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, nie ma Lwowa bez katedry ormiańskiej, bez dziedzictwa żydowskiego przecież też wielkiego, fascynującego, zwłaszcza we Lwowie. Także jest to bardzo ciekawe, to napięcie między konsolidacją w duchu nacjonalistycznym, a wielokulturowością, która nie daje się w żaden sposób temu zdusić.
Projekt finansowany ze środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2023 ogłoszonego przez Kancelarię Prezesa Rady Ministrów Rzeczypospolitej Polskiej. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej oraz Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża лише погляди авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Міністерства закордонних справ Польщі і Фонду «Свобода і демократія».